Cześć, witajcie na moim kanale. W tym tygodniu pokażę Wam, jak z jednej tabeli przestawnej stworzyć kilka tabel, które będą widoczne w osobnych arkuszach. Czyli tak naprawdę z jednej tabeli źródłowej stworzymy kilka tabel przestawnych, ale te tabele przestawne będą prezentowały różne informacje. Jakie? My o tym zdecydujemy. Musimy jednak zacząć od dodania po prostu zwykłej tabeli przestawnej, czyli zaznaczam tutaj komórkę w mojej tabelce źródłowej, przechodzę do wstawiania, wybieram tabela przestawna, po prostu tabela przestawna, następnie w okienku klikamy po prostu OK. Musimy teraz stworzyć jakąś tabelę przestawną. To, jaką my teraz tabelę przestawną stworzymy, będzie determinowało to, jak będą wyglądały te poszczególne kolejne nowe tabele przestawne dodane w nowych arkuszach. Chciałbym, żeby w moich tabelach zawsze widoczna była na przykład informacja o kraju wysyłki. Dodamy sobie to do wierszy. Możemy kwotę dodać do wartości i możemy na przykład dodać kolor do wierszy. Do jednego pola również kolor i tutaj dodajemy kraj wysyłki. I teraz tak, to jak ta tabela teraz wygląda, będzie, tak jak wcześniej wspomniałem, determinowało wygląd tych moich nowych tabel przestawnych. Dlatego ja muszę teraz po prostu zmienić wygląd tej tabeli tak, żeby każdy kolejny raport, który ja sobie tutaj stworzę z tych danych, właśnie wyglądał identycznie. Pierwszą rzeczą, którą zrobię, będzie w zakładce projektowanie zmiana układu raportu na układ w formie konspektu, tak żeby każda informacja była w osobnej kolumnie. Dodatkowo możemy tutaj wyłączyć sumy częściowe. Tam, gdzie mamy sumy częściowe, możemy kliknąć nie pokazuj sum częściowych. Te puste miejsca, tak, te puste wiersze, których tu brakuje, no bo Chiny mamy tylko na górze, tak, nazwę kraju, możemy je wypełnić, tak? Powtórz wszystkie elementy. W tym momencie ta tabelka jest po prostu bardziej spójna. Czego jeszcze nie potrzebujemy? Nie potrzebujemy jeszcze tych tutaj przycisków minus, plus. Możemy je tutaj wyłączyć w zakładce analiza tabeli przestawnej, przyciski plus, minus, tak żeby ta tabela była po prostu bardziej spójna. I teraz chcemy, aby te dane były podzielone według typu produktu. Czyli typ produktu dodajemy do filtrów. On pojawia się w filtrze, tych typów mamy raz, 2, 3, 4, 5. Czyli chciałbym, żeby moje dane pokazywane były w każdym osobnym arkuszu dla innego typu produktu. Jak to podzielić? W zakładce Analiza tabeli przestawnej przechodzimy po lewej stronie do tabeli przestawnej, opcje i wybieramy Pokazuj strony filtru raportu. Tutaj Excel nas zapyta, bo możemy oczywiście do filtrów dodać kilka rzeczy, na jakiej podstawie my chcemy dzielić tą tabelę na inne arkusze. Oczywiście my mamy tylko typ, więc po prostu zaznaczam typ, klikam OK No i teraz zobaczcie, każdy arkusz to jest inny typ, tak? Ale dane, które my tutaj mamy, tak, które są tutaj zaprezentowane, dotyczą tylko i wyłącznie właśnie tych danych, które ja dodałem do pola wiersze, czyli mamy nazwę krajów, mamy kolor, tak, mamy sumę w podziale. Tutaj zobaczcie, w każdym arkuszu mamy osobną komórkę, osobną kolumnę, osobną tabelkę, tak, z innymi danymi. Czyli dodajemy do pola filtry to, na podstawie czego my chcemy sobie te tutaj dodatkowe arkusze stworzyć. Wcześniej oczywiście tworzymy tą tabelę przestawną, tak? Dodajemy dane, które mają być widoczne później w każdej osobnej tabeli. Jeżeli interesują Cię szkolenia z programu Excel, porady, kursy, napisz na biuro@uirp.pl, wejdź na moją stronę, na bloga, zasubskrybuj kanał, raz w tygodniu dodaję film dotyczący szkoleń z Excela oraz e-commerce i Basinkera.